Spraw Energetyki Jądrowej i wiceminister w Ministerstwie Gospodarki, i pan dyrektor Andrzej Cholerzyński z Zakładu Unieszkodliwiania Odpadów Promieniotwórczych. Oddaję głos panu prezesowi.
Serdecznie dziękuję za przybycie na konferencję i skorzystanie z naszego zaproszenia. Zdecydowałem się zaprosić Państwa, jak również Panią Minister i Pana Dyrektora, ze względu na to, że sprawy z programem, Polskim Programem Energetyki Jądrowej zaszły na tyle daleko, że warto teraz porozmawiać o bezpieczeństwie. Od razu chciałem powiedzieć, że skorzystam, czy wykorzystam prawo jakby gospodarza tej konferencji i nie oddam od razu głosu pani minister, tylko podzielę się z, z Państwem pewnymi informacjami, które chciałbym także przekazać w formie prezentacji. Jest oczywiste, że do tej pory główne zainteresowanie kierowane było na Ministerstwo Gospodarki, czy też i inwestora, dlatego że duża inwestycja, duże zaangażowane pieniądze, a więc i spore emocje. Ja chciałem zwrócić Państwa uwagę na kwestię bezpieczeństwa i nadzoru nad tym bezpieczeństwem, ponieważ istnieje w kraju instytucja, która pomaga spełniać obowiązki państwa związane z zapewnieniem bezpieczeństwa jądrowego, ochrony radiologicznej jego obywateli. A ta instytucja to Państwowa Agencja Atomistyki lub inaczej mówiąc dozór jądrowy. Jeśli chodzi o program Polskiej Energetyki Jądrowej, to są jakby trzy filary, o czym była już mowa. Pierwszy nazwałem tu promotorem, to jest Ministerstwo Gospodarki z panią pełnomocnik oczywiście na czele, które, która to instytucja miała za zadanie stworzenie warunków prawnych, organizacyjnych do rozwoju energetyki jądrowej. Druga instytucja, bez której program energetyki jądrowej nie mógłby istnieć, to oczywiście inwestor odpowiedzialny za zbudowanie, rozruch, eksploatację tego obiektu, zapewnienie bezpieczeństwa jądrowego, a także zapewnienie środków finansowych. I trzecia instytucja, właśnie na której chciałbym, żebyście się Państwo skupili, to jest dozór jądrowy czuwający nad bezpieczeństwem jądrowym i ochroną radiologiczną. Zadania prezesa w tym programie to jest wydawanie zezwoleń na budowę, rozruch, eksploatację, likwidację elektrowni jądrowej, prowadzenie odpowiednich analiz dozorowych, ocen bezpieczeństwa. To jest bardzo istotny element nadzoru nad działalnością związaną z wytwarzaniem promieniowania jonizującego, w tym przypadku nad działalnością związaną z elektrownią jądrową. I tego typu, tego typu element jest istotnym czynnikiem wpływającym w efekcie na osiągnięcie bezpieczeństwa. Innym zadaniem to jest wydawanie zaleceń technicznych, organizacyjnych w sprawie bezpieczeństwa, także udział w formułowaniu wymagań prawnych. Kolejna istotna rola prezesa i Państwowej Agencji Atom-, Atomistyki to jest prowadzenie kontroli elektrowni jądrowej oraz stosowanie sankcji w przypadku niespełnienia wymagań. Prowadzenie ewidencji i kontroli materiałów jądrowych, ochrony fizycznej tych materiałów, to jest oczywiście jedna z, z, z podstawowych czynności, które, które muszą być wykonywane w przypadku programu jądrowego i opiniowanie projektów decyzji innych, innych organów. To jest mniej więcej to, co już powiedziałem, tylko może dokładnie narysowane, że jest zezwolenie na budowę, zezwolenie na rozruch, zezwolenie na eksploatację i zezwolenie na likwidację. I to są zezwolenia z punktu widzenia bezpieczeństwa jądrowego, ochrony radiologicznej, które wydaje prezes Państwowej Agencji Atomistyki. Nie są to jedyne decyzje i dokumenty potrzebne inwestorowi czy operatorowi elektrowni jądrowej do tego, żeby prowadzić swoją działalność. Nie jedyne, ale jedne z najistotniejszych. Zwykle w przypadku elektrowni jądrowych obawiamy się bądź to uwolnień z tego obiektu, bądź to braku możliwości odprowadzenia ciepła z elektrowni, czy ciepła powyłączeniowego, bądź to postępowania z odpadami. Otóż staramy się przeciwdziałać tym zagrożeniom w sposób albo techniczny, albo organizacyjny. Na kwestii technicznej zwykle skupia się dostawca technologii, projektant i niech tak zostanie. Natomiast dozór jądrowy w takim przypadku skupia się na kwestiach wymagań, a właściwie rygorystycznych wymagań na wszystkich etapach życia elektrowni, czyli lokalizacji, budowy, rozruchu, eksploatacji i likwidacji. Istotne jest też, żeby istniał organ, który będzie miał na tyle możliwości kadrowe i organizacyjne, żeby wyegzekwować stosowanie tych rygorystycznych wymagań i wyegzekwować stosowanie wydawanych decyzji. W naszym przypadku tym organem jest Państwowa Agencja Atomistyki, czyli dozór jądrowy. Inne elementy wpływające i przeciwdziałające zagrożeniom to jest zapewnienie jakości na wszystkich etapach życia elektrowni, to jest są prowadzenie, prowadzone regularne przeglądy bezpieczeństwa, systematyczne szkolenie i, i tak zwana strategia obrony B Ł O M P, czyli kilka kolejnych poziomów zapewniających bezpieczeństwo.
Przytoczyłem Państwu tu tylko kilka z wymagań, które zawarliśmy w naszych przepisach, istotnych, ale oczywiście nie wyczerpujących całego zagadnienia, które wpływają na to, że bezpieczeństwo, odpowiedni poziom bezpieczeństwa elektrowni jądrowej będzie osiągnięty. Jedno z tych wymagań to jest wtórna obudowa bezpieczeństwa. Obiekt ma być odporny na uderzenie dużego samolotu pasażerskiego. W przypadku awarii ze stopieniem rdzenia e, projekt powinien zawierać rozwiązania, które zapobiegają wczesnemu uwolnieniu substancji promieniotwórczych, a więc skutki na zewnątrz takiego obiektu e, muszą być e, bardzo ograniczone. E, Istotne też jest zwielokrotnienie e, systemów bezpieczeństwa w każdej elektrowni. Istotne jest też zastosowanie pasywnych systemów bezpieczeństwa, a więc takich, które działałyby bez ingerencji człowieka, opierając się tylko właściwie na prawach fizyki. Wymaganie, które kolejne, które istotne jest i czasami budzi niepokój, to jest zapewnienie bezpieczeństwa w przypadku zdarzeń sejsmicznych i ich skutków. Można powiedzieć, że te wymagania spełniają reaktory trzeciej i tak zwanej trzeciej plus generacji. To są wymagania zawarte w przepisach. Rozwiązania techniczne musi znaleźć projektant. Podsumowując, można powiedzieć, że Państwowa Agencja Atomistyki będzie sprawowała nadzór nad bezpieczeństwem elektrowni jądrowej na wszystkich etapach funkcjonowania. Pilnujemy, żeby inwestor czy operator zapewnił najwyższe standardy bezpieczeństwa. Staramy się też zapewnić odpowiednią ekspercką wiedzę poprzez systematyczne rozwijanie naszych kadr i budowanie naszych kompetencji. Dziękuję za uwagę.